Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj postanowiłem rozegrać sobie mecz, eliminację do Euro 2016. Ten mecz, który ja sobie rozegram teraz, już pewnie widzieliście po tytule, będzie to mecz Niemcy-Polska. Ten mecz, oczywiście prawdziwy mecz, rozegrany zostanie dopiero 4 września, a ja pomyślałem sobie, że rozegram sobie go dzisiaj. Nie mam jeszcze herbów tych dwóch drużyn. Oczywiście będę otwierał saszetki z Road to Euro 2016, ale mam dwóch bramkarzy. Jest tutaj oczywiście Neuer i Wojciech Szczęsny. Do meczu użyję sobie blisterek. Mam jeszcze tutaj blisterek. 30 kart, jedna limitka. Oczywiście limitka się tu nie będzie liczyć, bo to jest Karim Benzema. Dobra, otworzymy sobie. <clears throat> No i zobaczymy, czy w ogóle wpadną jacyś piłkarze z tych dwóch drużyn. <clears throat> Od razu mówię, że wszystkie karty się liczą oprócz herbów. A tak to wszystkie, nawet line-upy też będą się liczyć. Dobra, otworzymy sobie blisterek. Mamy tutaj piękną limitkę Benzemy. Wczoraj oglądałem filmik, dr Radian otwierał taki blisterek właśnie z Karimem Benzemą. Dobra, Benzema niech sobie tutaj siedzi i ogląda meczyk. I mamy tu raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć saszetek. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tu mamy Ronaldo, Costa, Ronaldo, Ronaldo i Costa. Dobra, lecimy z tym koksem. Zacznę sobie tutaj od... <clears throat> O, przepraszam, Wojtek. <laughs> Dobra, koniec wygłupiania się. Lecimy z meczykiem. Widać mnie tam w saszetce. Powtarzam, liczą się wszystkie karty oprócz herbów. Dobra. Rozpoczynamy meczyk. <laughs> Sorry, bo jestem trochę chory. O, proszę. No i jeszcze, no, pięknie. Trafił mi się Mesut Özil. Początek meczu i Niemcy prowadzą już 1-0. Mesut Özil strzela pierwszą bramkę i jest gol. Dobra, lecimy dalej. Mamy tu Rumunię. Tu jest coś odwrócone. <clears throat> Tu mamy line-upa.
O, jest i Chorwacja, Herbik. Piqué, Hiszpania. I kartą specjalną mamy tutaj, o, Shaqiri, Szwajcaria, fans favorite. Coś mi się wydaje, że to jest chyba moja powtórka, ale nieważne. Dobra, tutaj się bawimy w meczyk. O, tu widzę, że są karty odwrócone do tyłu, w sensie do przodu. Dobra, co my tu mamy? Czechy. Nie ma gola. No, dawać, Polacy, dawać. Mamy tutaj line-upa ze Szwecji. Turcję. Republikę <laughs> Irlandię. O, Pogba. No jak wam wczoraj się podobał mecz? No niestety Real odpadł. Ale takie jest życie. I co my tu mamy? O nie! <laughs> Znowu fans favorite. No teraz to już jest na pewno moja powtórka. No masakra. Nieźle, nieźle. Dobra, mamy jeszcze trzy saszetki. Teraz będą saszetki z Ronaldo. Nie tylko Ronaldo, ale ja sobie tak wymyśliłem, że pierwszy piłkarz od samej góry po lewej stronie. Takie mam widzimisię. Lukaku! Belgia. Lubię Belgów. Belgowie są bardzo fajni. No tu mamy Czechy. O, wow! O, fuck! Game Changer. Mój pierwszy Game Changer. Zlatan Ibrahimowicz. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że to jest bazówka, ale czad. Mój pierwszy Game Changer. No, świetnie. Ibrahimowicz. Dobra, Ibrahimowicz będzie oglądał meczyk również. <laughs> Zarąbiście. Dobra, Szwecja. No co jest z tymi Polakami? Słowenia i Francja. Nie ma gola. Zostały dwie saszetki. Ostatnie dwie saszetki. Mecz dobiega prawie do końca, a jest na razie 1-0 dla Niemców. Mamy tu maskotkę. Jest i maskotka, to już moja powtórka, no nieważne. Tu mamy herbik Czech, Serbia, Bośnia, Rumunia i line, co ja mówię, <laughs> line-upa, nie wiem dlaczego. <laughs> I Rumunia, Bogdan na bazówce. No, ostatnia saszetka. Dawać Polacy. My chcemy gola. Polacy, my chcemy gola. My chcemy gola. No, Polacy, dawać. Portugalia. Danii.
O, Sergio Ramos, Defensive Rock. Moja powtórka, ale ta karta jest świetna. No, chociaż żeby Polacy wyrównali. Mamy Herbik Rosji. Ostatnia saszetka. No, dawać Polacy. Słowenia. Norwegia. I ostatnia karta. Czy to będzie Polska? Nie, to nie jest Polska. To jest Bośnia i Hercegowina. No niestety. U mnie w meczu Polacy przegrali z Niemcami 1-0, a bramkę strzelił Mesut Özil, świetny piłkarz. A tak ogólnie to cieszę się, że go trafiłem. Fajnie. No i co? A na koniec pokażę Wam oczywiście karty specjalne. Tutaj mi się trafił Herbik Rosji, Sergio Ramos na Defensive Rock. Tu mamy Czechy, Herbik, maskotkę oficjalną, Turcję, Herbik, line-upa z Szwecji. Tu mamy Fans Favorite dwa razy. <laughs> Szwajcaria, Shaqiri, Chorwacja, Herbik i line-up Serbia. Ale najpiękniejszą kartą, oczywiście wyciągniętą z saszetki, bo tam oczywiście no jest też Karim Benzema, jest mój pierwszy game changer i świetny zawodnik ze Szwecji, Zlatan Ibrahimowicz. No fajne są. Mogłoby tu, czegoś tu brakuje, ale jednak no fajnie wyglądają te game changery, naprawdę. Zlatan Ibrahimowicz, game changer. No i oczywiście moja kolejna limitka, Karim Benzema. Też miał okazję wczoraj, ale no niestety. Niestety. Dobra. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. U mnie Niemcy wygrali 1-0, a my czekamy na prawdziwy meczyk. On będzie dopiero 4 września. Ja Was wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej!